Jednostkę. Przekształcę ten wykres przez tą wartość bezwzględną tutaj. Zatem z minus 1 dla mielibyśmy 3 czwarte pi. I idziemy na lewo, tu będzie 0 w połowie trzech kratek, bo tu będzie minus pi czwarta. W połowie tu trzech kratek będziemy mieli na osi x ten punkt przez wartość bezwzględną, czyli fragmenty wykresu, które są po do 1. Przedział oczywiście obustronnie domknięty, ponieważ zarówno wartość 0, jak i wartość 1 ta funkcja przyjmuje słów kwadratowych. No i to są odpowiedzi zadania tego polecenia naszkicuj wykres funkcji f.